Siema, siema, kasztany, z tej strony MeloneQ i tak spokojnie nie zdałem sobie, ale zrobiłem sobie trochę przerwę od YouTube'a, bo no, nie oszukujmy się, wiecie, jaki Melon jest, on jest leniwy i nie chciało mi się po prostu, a więc ogółem to przepraszam was. A więc, moi drodzy, powiem w skrócie, na moim palcu, jeśli w ogóle mam palec, czyli, moi drodzy, na mojej ręce macie przycisk od subskrypcji, proszę, teraz macie na czole, jaka magia, zasubskrybuj ta kanał, bo już mamy prawie 1000 i w ogóle to, jeśli nie zasubskrybujecie, to jesteście źli, wiecie dlaczego, bo retro wam przyjdzie w nocy i was zje, a więc zasubskrybuj ta kanał normalnie, tako, a więc tak, bez zbędnego przedłużenia widzimy się już na arence. Moi drodzy, ja już wiem, co dawno żeśmy nie grali, to jest Death Run dokładnie, a więc idziemy no life iść, o kurcze pieczone, ale mnie źle wywaliło, nie chciałem tak naprawdę. Dobra, oni nie umiem pułapek odpalać, a wiecie, co oznacza? Melon jest ostatni. A więc lipa Lipton. Ty, ale ja tu 300 IQ gracz, bo oni se przebiegli, a ja parkour skillsy normalnie, ale mnie lagnęło, o kurcze pieczone. Co są za lagi? Halo, halo, halo. Co to ma być? Co to ma być? Ty, jak mnie jakiś Alex prześcigł. Dobra, dobra. No to jestem ostatni. Ogółem. No, to tyle w temacie. Szuruburu i do przodu, tak o, normalnie. Ale to będzie szybki odcineczek, nie? Ej, nie, ja wam jeszcze drugą arenkę nagram, bo wy nie możecie dostawać odcinków 20-sekundowych, tak nie wolno. <laughs> Bo później piszą mi w komentarzach, co to za, kurde, wolne odcinki. Wolne w ogóle, fuck. Co to za odcinki, kurde, dwuminutowe. A moi drodzy, trzecie miejsce, nie jest źle, nie jest źle. Dobra,
Dobra, szuruburu i do przodu, moi drodzy, jesteśmy już na drugiej ręce. No i ogółem to sfailowałem. Tak, tyle w temacie. Wy mi wszyściutko zasłania. Czemu tu nie ma przenikania graczy? Ja bym chciał, ale Melona się nigdy nie posłuchałem. Jak Melon coś powie, to to słowo jest nieważne. Dobra, typ już jest pierwszy, nie? Nie, no ja nie umiem już tą grę grać. Ktoś by mnie nauczył? Drugi. To nie tak, że dostaję rage'a. Ja sobie liżę lizaczka jakby co. Ja nic nie powiem, bo nie chce mi się. Szkoda szępić, kurwa, ryja. Wow, jestem siódmy, a byłbym który? Czwarty. Dobra, to na tyle się. A więc to tyle z tego odcinka. Jeśli ci się spodobało, mordo, dej no łapę w górę. I kurde, jeśli ci się nie spodobało, to też daj łapkę w górę. No bo czemu miałbyś dawać, po co ci to? A więc tak, to w sumie na tyle. Dobra, do widzenia.